Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-mm.
Kolejny dzień, moi drodzy. My jedziemy na plażę, którą nam poleciła Maja, na troszeczkę inną. Zobaczymy, czy fajna. Ale załączyłam się, żeby pokazać, że tu jest naprawdę zupełnie, zupełnie inaczej niż w naszych stronach, co? Całkiem. Tak jak
East, East Midlands jest ładniejszy niż West Midlands, stwierdziłem.
stwierdziłeś, że ładniej niż u nas.
Tak.
No ładniej, ładniej.
Znaczy, u nas może w Walii są góry i w ogóle ładniej, ładniej, ale tu jest czyściej, tu jest spokojniej, tu jest tak nudniej.
Bo my jesteśmy nudni i my potrzebujemy nudnych e, doświadczeń w życiu.
Tak.
<laughs> Ale bardzo fajnie. A domki jakie? Domki na wsi, takie prawdziwe jak w Polsce, nie? Przepiękne.
Duże.
Duże, Jezus, no ślicznie. Bardzo ładnie. Może woda będzie ładniejsza, żeby się wykąpać też.
Na pewno.
Zobaczymy, nie? Także mam nadzieję, że się uda. Zatrzymaliśmy się w takim miasteczku. Alford się nazywa. Zobaczcie, jakie auto. Bo to jest chyba to historyczne miasto, co widzieliśmy drogowskazy. I tak sobie tutaj jechaliśmy, jechaliśmy i myślimy, że przepiękne miasto, także się zatrzymujemy, a tu normalnie ludzie poubierani jak kiedyś, kiedyś, w takich, wiecie, kapeluszach, w takich kapeluszach, na takich dużych rowerach jeżdżą.
Albo nie, chodź tam koło tego kościoła.
Także idziemy zobaczyć. Wszędzie są białe płyty na ziemi, także nie jest za gorąco dla lunki łapek. Także idziemy zobaczyć przejście. Może nie ucieknie przecież, może poczeka. A tutaj może czegoś byśmy fajnego nie zobaczyli, ale piękne kosze. Czy kosze, zobaczcie, jakie piękne kwiaty. Muza gra starodawna. Jedzie mój małżonek z moją sunią. Mój kochany. Udaje, że nie słyszy. <laughs> Zobaczcie. Jakieś bazy wojskowe. Musimy poszukać, poczytać, o co chodzi, Radek. Alford nineteen forties. O, pani szła. O Jezu, jak pięknie. Jakbyśmy się przenieśli do jakichś czasów innych.
Allied Bombers.
Wojennych.
No.
Niestety. Koszary, Boże, tak to wyglądało. Nie? Ale tu jest pięknie, no ale ta pani to po prostu jest przepiękna, co? Ale wyczailiśmy fajne.
Ciekawe, czy jest zdatna do picia.
Czy Coca-Cola zdatna do picia?
No.
To, to przepraszam, że to tylko puszka.
Chciałbym jakąś pamiątkę stąd.
Ale powiem ci, że mam strasznie dziwną, aż mam gęsią skórkę.
Patrzcie, jak spali. Spanko wojskowych. Zrobione pranko. Nie wiem, w dzisiejszych czasach coś takiego oglądać to trochę takie, że tak powiem, blisko domu. O. Fajne te przyczepki. Nasz sąsiad właśnie y, takie przyczepy robi, zajmuje się takimi rzeczami. Oczywiście alkohole.
Jak tu wejść?
No były drzwiczki, ludzie byli szczuplejsi.
No nie, no. Węsi byli, nie? Mniejsi.
Węsi, no dużo byli węsi.
No, było pod pachę go wziąć i do, do ten, nie? Do szafy.
Szok.
No garaże dalej budują na wzór tych samochodów.
No w Anglii tak. Jezus, jakie to jest straszne. Ja się zaraz tu popłaczę. <laughs>
Po co to było? Żeby wróg nie widział, że coś jedzie na światło. Oświetlało tylko drogę tyle, żeby było wystarczająco dla motoru. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum.
Oh wow, I want a picture. Zobaczcie, okopy. So scary.
Just you wait and see when the world is free. To tend his sheep, the valley will bloom again. In his own little room again and see.
And there's a bobble that comes out on a string. Yank that and then you've got four seconds.
Are you going to throw it?
Yeah, I, well, you'll probably be ready to throw it when you yank that, just to make sure you get rid of it quick.
You're going to throw it?
No, I'm not, no.
Okay, test fire! Failed. Fingers crossed, folks. Test fire!
I didn't expect it that loud.
Blow like that.
Mm.
Oh.
Idziemy stąd, bo strzelają i jednak trochę jest głośno dla Luny, także chociaż już chyba skończyli strzelanie. Co?
Is that your wife?
Our Audrey.
<laughs> I wish.
<laughs>
That's Audrey.
<laughs> I know. <laughs>
No.
That's why I ask, is that your wife? I wish.
No, it's my girl, girlfriend, girlfriend.
The, the proper answer is I wish. Oh, yeah, that's better.
Girlfriend, yeah.
Wishful thinking.
<laughs> Spokojnie, nie martwcie się o Lunę w razie W, dopiero też popija wodę, bo wszędzie jest porozkładana woda, także spokojnie, ważne wózeczki.
Takie wózki.
O, znowu strzelają.
Idź tam do muzeum się jeszcze przejść, zobacz.
Nie chcę mieć, tam jest strasznie duszno, tak jak w tym tym było.
Nie jest chopper amerykański ten.
Super, fajnie, żeśmy się zatrzymali, co?
Wojskowy.
W ogóle to miasteczko, zaraz przejdziemy się trochę, wam pokażę.
Hmm?
Też pięknie wygląda, nie, Radzio?
Tak.
Musimy poczytać więcej o co, dlaczego akurat tutaj było. No, jakąś tutaj mieli swoją bazę chyba, nie? Poczytamy i wam opowiemy więcej. Także zobaczcie, głupi to zawsze ma szczęście, zawsze na coś fajnego się załapie, nie, Radzio? Mhm, thank you.
Bonjour.
<laughs> Ale piękne, fajne, super miasto, co? Naprawdę ładne. Mało takich miasteczek. Ale ładne. Ale wypucowane, no śliczne. Ale piękne, co, Radzio? Co krok? Pierwszy raz piję, nie? Ale popcorny. Hello.
To zwolnię Jimmy Willis. To jest pierwszy samochód, jaki był produkowany seryjnie. Model T.
Zobaczcie, jakie piękne domy, dachy strzechą pokryte. Przepięknie to wygląda. No, zobaczcie tutaj na jaskółki tylko tak zrobione. Wow. Nie widziałam jeszcze chyba tego w Anglii. W Polsce moja ciocia bardzo długo miała tak pokryty dom. No ale już dawno nie jest. Ogólnie to muszę Maja tobie... O Jezus Maria, jaka ja zjarana jestem! Maja tobie podziękować za to, że nam tutaj dałaś namiary na ten parking Crookbank.
Bok.
Bo jeździliśmy tam obok e, z dwadzieścia minut i nic nie było, a tutaj dzięki Bogu znaleźliśmy, ale po prostu masakra, no.
Ostatnie miejsce.
Masakra. A jechałam w aucie i jest mi teraz tak niedobrze, bo dużo nie zjadłam. Już ci pani da. Bo nie jadłam dzisiaj dużo z rana. Taka głodnawa jestem.
Shut the lights, go infrared. Oh, we can spend all day in bed. I get the wine and the corkscrew. You don't have to do one single thing. You don't know how much I want you. Just looking at you makes my whole world spin. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed.
Wow, zobaczcie na tą plażę. Woda znowu bardzo daleko. Patrzcie, normalnie woda jest tu aż. Zobaczcie. Bardzo daleko, ale plaża. Wow.
Oh,
Szybko chodź!
mm, I'm looking out from my window.
Szybko tu do mnie, fajnie, chłodek na plaży, tak?
Sun's coming up like the day before.
Szybko do pana, szybko do Radka, szybko!
You're like a stone on my door. I don't make a sound when I shut the door. Oh, you don't have to wake up yet.
Chodź do wody, chodź do wody. Ta fajniejsza? Czy z Raziem pójdzie? <laughs> Na siłę. Trochę weszło. Ale zaraz zacznie wychodzić chyba. O, stoi! Podoba jej się! Mm. Co, nie podoba się? Szybko idź do pana. Idzie. Nie, za głęboko. Ale woda tu jest ciepła, nie macie pojęcia. Bajka. A jak fajnie wieje, to jest najlepsze, co można zrobić w taką pogodę. Właśnie pojechać nad morze, bo jest tak przyjemnie, chłodno, że szok.
Gdzie Jola jest? Szybko, szukaj, gdzie Jola? Szybko. No chodź. Szybko chodź. Chodź szybko.
Siedzę w sadzawce, żeby Luna przyszła, ale Luna nie chce. Podchodzi i odchodzi.
Chodź, Lunka. Chodź.
Raz przypłynęła, nie?
Szybko chodź. Tak. Chodź szybko. Chodź. Chodź, pani da.
Chodź, pani da buziaka, chodź. Kierobale!
Krewetki.
Ja nie wiem, jak ja w tym Zanzibarze się odnajdę.
Z krewetkami czy z robakami?
Z robalami.
A tam pająki są i wszystko.
Tam wszystko jest.
No widać normalnie, że ziemia jest okrągła. Na tej kamerze. Luna? Tak!
We can spend all day in bed. I'll put the T V in the room. We'll have a Netflix marathon, Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on, all the way baritone.
Dobra, moi drodzy, przepływ jest. My się zbieramy stąd. Jedziemy do Skegness coś zjeść. Zobaczcie moje skundlone włosy. Jeśli chodzi o mnie, bardzo mi się ta plaża podobała. Dzika, fajna, tylko jakoś mi chłodno dzisiaj jest, nie wiem. Strasznie jest gorąco, a jakoś chłodno. Radkowi nie do końca, bo daleko do wszystkiego. Daleko do wody, daleko do sklepów i nic nie ma w okolicy. Jeśli lubicie takie właśnie dzikusy, to bardzo wam polecam.
Nie, podoba mi się, jeżeli chodzi o to. Podoba mi się, że jest fajnie, ale trafiliśmy naprawdę złą porę, bo trzeba było iść dwa kilometry do plaży, do wody. A to nie jest fajne, trzeba, także sprawdzajcie odpływy.
Gdzie my żeśmy kiedyś byli, jak też nie było wody zupełnie. W Weston-super-Mare, a tam to, o, ale gorąca. Aha, jeszcze coś chciałam powiedzieć, ta woda tutaj to jest najcieplejsza woda, w jakiej byłam. No w morzu, w morzu, oczywiście, że w morzu. Nie mówię o tych małych bajorkach tutaj, to te, to, to, to zupełnie inna bajka. Ale tak jak mówię, najcieplejsza, w jakiej byłam. Nigdzie takiej cieplej, ciepłej nie było, nie? Ciekawe. Na Zanzibarze jest ciepła i w Meksyku też jest ciepła. Także zobaczymy, porównamy. Ogólnie odeszliśmy już od morza dosyć sporo i tu znowu się zaczyna smażalnia. Bardzo ciepło dzisiaj jest, co? Ponad trzydzieści sześć stopni chyba dzisiaj miało być? Na Anglii powiem wam, że to bardzo jest yy, rzadko spotykane, ale przyjemne. Od jutra znowu deszcze, także <laughs> skończy się to dobre. Na naszym polu namiotowym zostaliśmy się tylko my i chyba dwie, dwa, dwa karawany, no.
Dwa karawany.
Znaczy jeden namiot i dwa karawany, o, w ten sposób.
Jeden namiot.
Yy, I jedzenie wczoraj, bo nie wiem, czy dokończyłam. Kamerowanie, nagrywanie, powiem wam, jedzenie u nas tam przepyszne. A nie, mówiłam. Ale przepyszne, nie?
Bardzo dobry.
Bardzo, bardzo dobre. Dzisiaj byśmy tam jedli, gdyby nie zamykali o siedemnastej, no ale bez sensu.
Czy ja się znowu spaliłem?
Spaliłeś się, bo cały dzień jesteś bez niczego, nie pryskasz się nawet. Także tak, pychotka. Jeszcze jedna rzecz, jeśli przyjedziecie.
Three hours later.
<laughs> No ciągle idziemy. Naprawdę ponad dwa kilo zeszliśmy. Jeśli przyjedziecie tutaj na zachód słońca nad morzem, no to się troszkę rozczarujecie, bo zobaczcie, z tyłu morza, a słońce tu. Z drugiej strony tu zachodzi.
The T V in the room. We'll have a Netflix marathon, Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Mm-hmm. Shut the lights, go infrared. Oh.
Zdecydowanie możemy wam polecić ten pub. My żeśmy tutaj tak naprawdę jedli codziennie trzy obiady. Znaczy trzy. Codziennie obiad. Przez trzy dni.
Trzy, trzy obiady dziennie jedliśmy tutaj.
<laughs> Przez trzy dni jedliśmy yy, smacznie, nie jest drogo. Nie jest takie zwyczajne pubowe jedzenie. Możemy śmiało polecić. Wolfie's Wine Bar. Yy, Jezus, jaka jestem zjarana.
Zimno, ej, zimno.
No i jest chłodno. Yy, I bardzo fajną zawsze mają muzykę tam w tym barze. Nigdy bym na to nie wsiadła. Nigdy w życiu. Kiedyś byłam na takiej filiżance, mówiłam wam to z moją przyjaciółką. Żygałam dalej niż widziałam.
Fajne jest.
Straszne to było. Chcesz, to idź. To idź.
Z, Lu- z Luną?
<laughs> Nie, Lunka.
A Luna wyjdzie i będzie tak robić.
Lunka nie chce. Lunka już patrzy, <laughs> Lunka już patrzy na kolejną ofiarę, żeby obszczekać. Taki niedobry czar w nią wstąpił.
No powiedz smutną wiadomość. Wczoraj patrzymy, a nad molo wisi helikopter i sobie zażart- zażartowałem, a pewnie mu się paliwo skończyło.
Wczor- tak.
A dzisiaj czytamy wiadomości, że się szesnastoletni chłopak utopił.
Mm, straszne.
Szok.
Ale jak ci powiedziałam, zobacz, helikopter, to powiedziałeś, Ola, jak jest taki helikopter, to coś się stało.
No.
No i niestety. Patrzcie, jakie piękne niebo. No ale śliczne. Niedziela wieczór, zostali się tylko tutaj jedni państwo i tutaj jedni nasi znajomi z pieskami. I to wszystko już. No i oczywiście my. Lunka już u siebie śpi. Radzio jeszcze walczy z oknem i siedzi sobie i piwko pije.
Jedno mało.
Jedno małe. Ostatnia noc, a ja Radka proszę, weź zasłoń to, to okno, bo zawsze mi w nocy tam, jak widzicie, gospodarze zostawiają, gospodarze, no gospodarze zostawiają światło i mi zawsze to daje po oczach. I teraz dopiero dzisiaj weź zasłoń, także zasłania.
O fortepianem?
Tak.
Fortepian można zasłonić.
A, fo, a słonia się nie da zafortepianić.
Tak.
Mówię, że dopiero dzisiaj zasłonię, ale to nie szkodzi, bo no i tak bardzo dobrze śpimy, nie? Tak dobrze spaliśmy. Ostatnie dwie noce, nie?
Tak.
I mamy lepszy experience, jak jest ładna pogoda, nie?
Tak.
Zwłaszcza mój mąż. Może sobie nadmuchaj to. Jeszcze nie śpią na pewno.
Nie.
Fotel już stracił trochę swoją ważność, że tak powiem. Dobra, idę spać. Znaczy nie idę, idę się położyć. O, do jutra.
Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-mm.